Otwarcie nowej remizy.
Znaczy jest taka, jest taka tradycja, że wójt jako gospodarz gminy tak, ale zawsze z mieszkańców tutaj, yy, czyli pani sołtys, uważam, że też powinna uczestniczyć w przecięciu i prezes jednostki strażackiej. To tak to chyba, tak to i tak i tradycyjnie i myślę, że to chyba tak. To cóż.
Poprosimy.
No, to ja może.
Ja muszę przytrzymać. Panie wójcie, stań pan tak
I, i pani sołtys dokończy. Tak, proszę bardzo.
Zapraszamy. Proszę bardzo, teraz ksiądz proboszcz dokończy swojego dzieła. Teraz ksiądz proboszcz.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Bracia i siostry, błogosławmy Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra. Wszystko, co Bóg stworzył i podtrzymuje w istnieniu, wszystkie wydarzenia, którymi On sam kieruje w swojej opatrzności, także ludzkie dobre czyny, pobudzają do czynienia dobrze, poruszają serce i usta ludzi wierzących do uwielbienia Boga, który jest początkiem i źródłem wszelkiego dobra. Obrzęd, który dzisiaj sprawujemy, wyraża nasze płynące z wiary przekonanie, że ludziom miłującym Boga wszystko pomaga ku dobremu, że zawsze i we wszystkich sprawach mamy prosić o Bożą pomoc, abyśmy potrafili wypełnić wolę Ojca i wszystko czynić w Chrystusie dla Jego chwały. Bóg miłuje wszystkie stworzenia i swoim błogosławieństwem podtrzymuje w istnieniu. Pokornie Go prośmy, aby Jego błogosławieństwo było dla nas i dla tego domu źródłem mocy i pociechy. Przedwieczny Boże, Ty nam ukazujesz głęboki sens tego życia. Jeśli całym sercem pełnimy Twoją wolę, napełnij nas duchem Twojej świętości. Ciebie prosimy. Ty pragniesz, abyśmy pomnażali Twoje dary i oddawali je Tobie i braciom. Przyjmij ofiarę naszej służby i miłości. Ciebie prosimy. Ty zawsze na nas spoglądasz łaskawym okiem. Spojrzyj łaskawie okiem na ten dom, na tę remizę, na nas samych. Usłysz, Panie, głos tych, którzy Tobie ufają. Ciebie prosimy. Ty posłałeś do naszych serc Ducha Twojego Syna, w którym wołamy: Abba Ojcze. Usłysz wołanie dzieci, które wypełniają Twoją ojcowską dobroć. Ciebie prosimy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty stworzyłeś ziemię i podmiałeś ją ludziom, aby służyli sobie wzajemnie z miłością. Prosimy Cię, pobłogosław ten dom, tę remizę, pobłogosław wiernych, którzy w codziennych potrzebach posługiwać się będą tym domem. Niech zawsze Ciebie uznają za najwyższe dobro i szczerze miłują swoich braci. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Idę do kuchni, żeby nie zaszkodziło. Straż pożarna będzie gasić pragnienie.
No cóż, proszę Państwa, jeśli można, wypijmy za to, żeby ta świetlica dobrze przez wiele, wiele lat służyła mieszkańcom na różnego rodzaju uroczystości. Takie świetlice są potrzebne. Szkoda, że w każdym sołectwie nie ma takiej świetlicy. Sami, sami Państwo wiecie. Wszystkiego dobrego. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na tą uroczystość. Przyjąłem z zadowoleniem. <clears throat> Mam wielką osobistą satysfakcję, że mogliśmy się dzisiaj spotkać w wyremontowanym obiekcie. A to dlatego, że włożyłem, proszę mi wierzyć, sporo wysiłku, żeby no, ten remont był wykonany. Powiem więcej, <clears throat> że przez pewien czas ja myślałem, i nie tylko ja, czy miałem wrażenie, przepraszam, że właściwie mnie bardziej zależy na tym, żeby był dokonany ten remont, niż mieszkańcom. Ja nie będę tego rozszerzał, ale dobrze, że, że udało się jakoś po kolei załatwić tam wszystkie sprawy. No właśnie chciałem tak troszeczkę z historii. Chciałem podziękować rodzinie państwa Pikus, że zgodzili się na to, żeby sprzedać działkę. To jest no, bardzo ważne, od tego trzeba było zacząć. I potem jak już mieliśmy działkę, to grunt pod budynkiem, więc wtedy No, można było zaobserwować zainteresowanie i zaangażowanie mieszkańców. Jak poprosiłem, to jak pamiętacie Państwo, również należy się i oficjalne podziękowanie za rozbiórkę, za wykonanie tych wszystkich ważnych, no i dosyć kosztownych nawet prac, e, które można było zro-, wykonać takim gospodarczym sposobem. Chcę powiedzieć jeszcze i o tym wspomnieć, że przed wyborami ostatniej kadencji część osób nie wierzyła, że ta świetlica czy ten remont dojdzie do skutku. A, wójt przed wyborami na pewno tak obiecuje. No, proszę Państwa, pracuję tutaj wiele lat i chyba, chyba mnie od tej strony znacie, że jeżeli, jeżeli obiecuję, że jakaś inwestycja będzie wykonana, to staram się robić wszystko, żeby była wykonana. Na potwierdzenie tego niech, niech będzie fakt, że nie czekając na możliwość złożenia wniosku o fundusze unijne, zaproponowałem na sesji Rady Gminy, żeby przeznaczyć fundusze na zbudowanie dachu, nowego dachu, po prostu całej więźby dachowej. Kosztowało to kilkadziesiąt tysięcy złotych. Mówię, nie czekając, żeby ci mieszkańcy, bo tak czułem, że, że no oczekują, żeby coś się działo. I była akceptacja, była akceptacja tutaj Rady. Chcę powiedzieć jeszcze taką rzecz, że dopiero w czerwcu, teraz w czerwcu, miesiąc temu, podpisałem umowę na pozyskanie funduszy unijnych, które, gdzie otrzymaliśmy dofinansowanie w siedemdziesiąt pięć procent. Ale też nie czekając na to, w grudniu na sesji budżetowej również zaproponowałem radnym, jest pan radny, jest pani sołtys, zaproponowałem i powiedziałem, że zaryzykujmy. Mam nadzieję, że umowa zostanie podpisana, żeby po prostu przeznaczyć sto tysięcy złotych na tenże remont. I również radni, radni tutaj to zaakceptowali i dzięki temu mogliśmy dzisiaj dokonać tego uroczystego, uroczystego otwarcia. Bo gdybyśmy czekali na podpisanie umowy, no to w tym roku nie, by, nie, nie można byłoby dokonać tego remontu. Łączny koszt, jak obliczyliśmy tego remontu, kosztuje jakieś około sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, cały koszt remontu. No oczywiście do tego, no nie wycenialiśmy, ale do tego trzeba by doliczyć prace społeczne, które wykonali strażacy, które wykonali mieszkańcy Tutaj, żeby obniżyć koszty tego. I chciałem jako gospodarz gminy bardzo serdecznie z ukłonem podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że mamy dzisiaj taki no, mały obiekt, mała świetlica, ale myślę, że bardzo przytulny, dobrze wykonany remont, piękny obiekt, który, który myślę, że może służyć przez długie lata. Dziękuję strażakom, dziękuję pani sołtys, dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy, którzy mówię, zaangażowali się przy tym remoncie.
Dziękujemy.
I podkreślam jeszcze raz, że jak się zaczęło coś dziać, to wtedy jak poprosiłem mieszkańców, to nigdy nie było, nie było z jakichś tutaj problemów z wykonaniem czegokolwiek. I cóż, kończąc, życzę, żeby, żebyście powiedzmy, żeby ta, służy, ta świetlica służyła jak najdłużej. No, myślę, że zadbacie o to, o co bym zresztą prosił jako gospodarz gminy, bo to też jest, też jest ważne. Natomiast jeśli chodzi o wyposażenie, również do tych, do tych pieniędzy, do tego remontu na miarę możliwości dołożyliśmy jeszcze pewne pieniądze, żeby było podstawowe wyposażenie tejże świetlicy, co Państwo wszyscy widzieli. Jest podstawowe, jest kuchnia, są szafki, jest zastawa, także można się spotkać choćby za kilka dni, nie przynosząc czy nie organizując naczyń, naczyń, jest woda, jest łazienka, prawda, już tak jak powinno być.
Woda jest. Ale ogrzewania nie mamy, ksiądz proboszcz nie mówi.
Ogrzewania. No ogrzewania nie macie nie tylko, nie tylko wy.
O, ksiądz proboszcz ma propozycję. Jeden piecyk wystarczy. O.
No, jeżeli jeden piecyk ma uszczęśliwić, to myślę, że nie będziemy robić problemu.
No właśnie. Ale ksiądz proboszcz to dobrze mi to podpowiada.
Nie, to pani tylko tak powiedziałem.
Także, także jeszcze raz, jeszcze raz w imieniu, w imieniu samorządu dziękuję. Może Państwo nie, nie znacie, no tu znacie na pewno moją zastępczynię, ale jest również ta młoda pani. To jest tak, no praktycznie, nieformalnie, ale praktycznie jest szefową inwestycji.
To ona się zajmowała.
Poza kierownikiem zajmuje się praktycznie wszystkimi, wszystkimi inwestycjami.
Cieszymy się, że mamy tak świetny wykonany budynek, który zawdzięczamy wójtowi gminy. I w dniu dwudziestego piątego lipca został przekazany do użytkowania mieszkańców Dzbonia. Jest to naprawdę super inwestycja, które możemy sobie po prostu zrobić jakieś imprezę, czy, czy zagospodarować w tym budynku plany, jakie tam ma wieś, każdy swoje imprezy może wykonać. No i dziękujemy władzom gminy.